Cześć, witam Was na kolejnym moim filmie. Dziś chciałbym pokazać Wam monetę pięć groszy, którą zakupiłem jakiś czas temu. Jest to pięć groszy, jakiś paproch. pięć groszy tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Jest to moneta z brązu, waga trzy gramy, średnica dwadzieścia milimetrów. Przepraszam, się zagapiłem tutaj na podpowiadajkę. Nakład trzydziestego piątego rocznika to jest cztery miliony sześćset sześćdziesiąt tysięcy. Ja za tą monetę dałem około trzydzieści złotych. Możecie zobaczyć, na niej nie ma rys. Patrzyłem pod, pod lupą. Nie ma takich jakichś rys czy coś. Teraz jeszcze luknę się upewnię. Nic nie widać. Także moneta jest naprawdę fajna. Ma taką ciemną patynę i myślałem, że ogólnie brzuszek jest tutaj ten, tego orzełka przytarty, ale to po prostu ta patyna tak to kamufluje. No tu w kamerze tego w ogóle nie idzie zobaczyć. Na żywo jest to dobrze widoczne. Monetę ogólnie, tam nie dopowiedziałem, zakupiłem chyba około trzydzieści parę złotych. Było to na aukcji. A patrzyłem niedawno na Allegro i OneBit. No to ceny są tak na OneBicie bodajże od trzydziestu paru złotych. Ktoś tam wygrał stany trzecie. No i w gradingach tysiąc plus, jeżeli chodzi już te lepsze gradingi. Allegro, no tak stany tak wy-, wygląda na to, że trzecie to około cena pięćdziesiąt parę złotych, trzydzieści, nawet tam była jakaś ten oferta. Aukcji nie widziałem żadnej. Moneta bardzo ładna. Oczywiście jest w albumie już. Teraz ją wyciągnąłem, żeby ładnie nagrać. I tak to się trafiło. Poluję jeszcze na następną pięciogroszówkę. Jak się uda, to nagramy sobie film, bo jest naprawdę wyśmienita. Nawet bym powiedział, że lepsza od tej. Ta ma tą patynę taką ciemną. I no mówię, no ciężko tu zobaczyć. Najlepiej tą patynę tu widać, jak ona te takie kreski przecięte na równo.
Ale ogólnie moneta pięknie się prezentuje. Na żywo jeszcze lepiej. Także to by było na tyle. Taki krótki filmik o małej monecie z fajną ceną. I w sumie no można by było po-, pokusić się pokupować kilka takich, bo jeżeli ceny będą szły, a ogólnie druga R P jest teraz w cenie, no to można później przepłacić. Także powodzenia w zakupach, czy tej, czy innych monet i do następnej monety. Cześć!